Ej, ja zadzwonię do Artura i Rakso. Ty. Właśnie, pośmiejmy się z nich. Z nich można. Oni są fajni do śmiania się. Są oni kontencik robią zawsze. Dzwonimy od razu. O tak, o tak. Zapomniałem o tym, że oni dzisiaj trzydzieści punktów zrobili.
O, dzień dobry, witam, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie, Artur. Co tam dzisiaj poszło nie tak?
Dzień...
Słucham.
Jeszcze raz?
Co tam dzisiaj nie tak poszło? Słucham.
Nie, no jeszcze nie, jeszcze nie, nie, nie pora, żeby wracać, Je- jeszcze chwilę. Ale trochę lekki pech, ale lekkie błędy.
A, żeby... No kurczę, ale ty już wracasz, czekaj, z dziewięć, dwanaście miesięcy, czy troszkę dłużej?
No i po co wyzywasz?
Ale co, ja, ja nie wyzywam, tutaj po prostu fakty stwierdzam, nie? Bo ty, ty ostatni raz miałeś kwala, jak pod piasek się dało wchodzić, o ile się nie mylę.
No,
To było sześć sezonów temu, każdy sezon trwa minimum dwa miesiące, trzy, no to tak prawie osiemnaście miesięcy nawet by wychodziło.
kurczę, ogólnie to było dobrze, ale za późno wzięliśmy tego ziomka, który nam mówi, co mamy robić. W porządku.
Mhm. Nie, ogólnie widziałem, że było dobrze, ale w każdej grze był taki przełomowy moment, w którym Rakso padał i już nie było dobrze.
I, e, to też prawda, ale y, ogólnie to jedną gierkę tam mm, odpindoliłem, nawet pewnie nie pamiętasz, tam ogólnie odpindoliłem i potem dwie gierki, jakiś totalny pech się zdarzył, że pięćset.
A, dostałeś taki laser.
E, No, no, podmienili górę i mnie zabili. Ale potem jakieś dwie gierki, pięćset ammo na nas marnują, trzy drzewa na łeb nam spadają i tak w dwóch gierkach naraz i czterdzieści minut stracone.
Okej. <laughs> Ej!
Nie,
I co powiedziałeś, jak Rakso sobie launchpada zepsuł P M-em?
nie, on nie zepsuł P M, to się spaliło. Ja, ja wiedziałem już w locie, że on zginie.
Aha, no kurde, a jesteś pewny, żeby się spaliło, gdyby nie strzelił, bo on dwie, dał dwie pestki w luncha.
Wy- O,
O, co jest?
O, Rakso, dałeś dwie pestki w luncha.
Ale call. Witam. Ale to miał chyba z dwadzieścia A P czy z dziesięć. Nie wiem.
Myślisz, żeby się spaliło w tą sekundę, jak spadałeś?
Myślę, że się spaliło.
A powiedz mi, Artur.
Ale, ale no odwaliłem. <laughs>
A troszkę tak, troszkę tak.
No troszeczkę tak, no przyznaję się. Ale by mi się wydawało.
Ciekawa decyzja była, ciekawa. Jak tam, Rakso, kiedy powrót do komp?
Czekaj, bo mam głośno cię. Nie krzycz na mnie.
ale cięż, ciężko jest teraz, bo ta meta jest totalnie spindolona.
Hakerzy! Hakerzy, cheaterzy, oszuści! <laughs>
Nie no, co jak co, co, co jak co powinniśmy się dostać.
Tyle mam do powiedzenia. <laughs>
Okej. Czekajcie, bo Ar- Artur próbuje powiedzieć coś merytorycznego.
No, co, co jak co powinniśmy się dostać, ale to nie da, ciężko jest wrócić w tej mecie, bo tutaj zbytnio nie obchodzi tutaj żadne logiczne zasady, tylko to, czy kogoś zabijesz w pierwszym movingu, czy nie.
Mhm, rozumiem. Czyli jak zwykle wina mety to nie jest wina tego, że jesteście od kogoś słabsi, jest R N
Dokładnie. R N G nas rucha.
Nie no, oczywiście, że jesteśmy, no skoro się nie dostaliśmy, to jesteśmy słabsi, ale da się wrócić, ale nie w tym
G.
Ja sobie chyba z jednego lejcika zagram albo dwa, było super.
sezonie jeszcze.
Nie, nie, ja, ja rozumiem, wiesz, ja, wiesz, spo, spoko, widzisz, Artur już dojrzał, tak, on jest dojrzały tutaj, wie o co chodzi. Rakso, ja ci powiem, to pierwszy już od roku, ponad od roku już tutaj nie ma tych F N C S-ów.
Nice.
Ja y, trzy lata temu byłem w twoim, byłem w twoim położeniu aktualnym i ja sobie myślę, że po roku już do ciebie dociera, że już po prostu to jest ten moment, kiedy no
Dokładnie, no. Mhm, mhm, mhm.
Mhm, mhm, mów.
Są lepsi, tak? I jest ciężko cokolwiek więcej zrobić.
A, są.
I usprawiedliwianie się tutaj jakimiś cheaterami, zenami, metą, R N G, drzewami, macami, słabym duopartnerem.
A widziałaś, jak drzewo na mnie spadło? Z chyba trzy albo cztery z rzędu.
No, w sumie tak, w sumie widziałem. Nawet się śmiałem.
Zajebiście i wszędzie było na czerwono budowanie, no przecież nie mogę.
No to prawda, no to było trochę pechowe akurat.
Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Ja nie wiem, co się odkurwia.
Ja też nie wiedziałem, co się odkurwia, panie Oskarze, no ale no jest jak jest, tak? No dobrze, to co panowie, klasycznie, powodzenia w następnym sezonie.
Po prostu. Jaki następny jutro kaszka bito pięćdziesiąt, spokojnie.
Dokładnie, dokładnie, powrót na kaszkapy.
No i co się śmiejesz? Daj jakąś damy radę sobie.
Chyba na midliście! Nie, no co wy mówicie w ogóle? Dobra, idź w tego Lola grindować, Artur.
Ty, a, a Jacob, jak tobie na F C S-ach idzie?
Ja...
Bo też tak dawno nie słyszałem nic.
Dwadzieścia trzy miliony sto dwadzieścia pięć tysięcy pięćset dwadzieścia
Okej, rozumiem. Ja muszę iść, wiecie?
A
Bo pięć
trzy.
dobra.
jeszcze za...
dziesięć złotych.
Rozumiem.
Siema.
Ty, wy macie szansę na Mentus Cupie, bo tam większość to jest, są moi widzowie. To może tam sobie poradzicie, chociaż
O kurde, czekaj, bo jungle
A kiedy to
wydaje mi się, że może
stopował.
jest?
być ciężko. To jest jutro i to... Nie, to jest we wtorek i masz tylko cztery mecze.
Jutro? O. Okej.
No.
A, to na pewno, ale... A, ogólnie pech, mam pecha ogólnie w życiu, ja nie wiem, taką jakaś pasa pecha od kiedy, nie wiem, od kiedy...
Dokładnie, dokładnie.
Czekaj. Od kiedy, nie wiem, coś się stało i nagle...
Ludzie są niesamowici.
A, a, ale ogólnie, tak już szczerze mówiąc, co nie, to yy, lekko mamy pecha, tak szczerze, bo yy, na przykład...
No. Nie, tak szczerze, no ja się zgadzam.
Nie, nie, bo możemy lepiej grać, ale jak nam dropią z miejscówki same kałachy i zero peperów, to na...
No właśnie. Nie wiem, czy widziałaś, jak pięć razy z rzędu wychodzę z kałachem z miejscówy.
Ty, a nie wiem, bo zero peperów, ja tam raz widziałem, że osiem mieliście.
Nie, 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 ale nie, dzi dzisiaj akurat były trochę peperów, ale...
Ale nie, nie. Dzisiaj były na poprzednich F C S-ach. Mieliśmy tylko w kill game'ie.
Na tych poprzednich F C S-ach?
A tak...
On jeszcze z tych z trio żyje, wiesz.
F N C S. No jest jedna
Okej, okej.
Chyba na trio były F C S-y.
literka.
Okej, rozumiemy, rozumiemy.
To na to patrzy.
Nie, nikt, nikt, nikt. Dobrze, panowie, życzę wam miłego odpoczynku. Przynajmniej teraz się nie musicie męczyć kolejne trzy godziny.
Jaki odpoczynek, full green.
Full green, dokładnie.
To miłego full grindu wam życzę, no.
Dzięki, dzięki.
Proszę.
Nie poddajemy się.
Pa, pa.
Elo.